No, Hiszpanie, nie gadam po twoim języku, usiądź. Weź może komp... Ej, możemy... Wyłączę nam klipa.
Co?
Mamy wyłączyć klipa?
Nie, jakby nie wątpię, że będziemy klikać V w tym.
Stockman, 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 Stockman.
Szybko golf, golf, golf. Golf. Tylko jedyne co może powstrzymać się teraz. Cicho tam Hiszpan, kurna. Idę powstrzymać Trabanta. O, golf! O, golf mocniejszy, o kurde. Powiedz coś.
Coś powiedz.
Powiedz coś.
O, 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 o.
Coś...
O.
Ta, ta.
Garry's Mod, ale mieszkasz w Hiszpanii.
Garry's Mod. Te, kurna, Hiszpan.
Hiszpania.
<laughs> Te, Hiszpan. Hiszpan. Te, kurde.
Hiszpan.
Hiszpan.
A może być tak? A może być tak?
No po prostu stój w miejscu, stój w miejscu.
Nie no.
Hello everyone to Gmod News.
Kur...
Pomocy, jestem w
O mój Boże, Hiszpan jest Hiszpanem!
Wrócił do Polski.
pomocy.
E.
Hello, this is Jennifer. Go on the camera. We're in the reels in the G M and we have a fun local that you can speak to. Hello there, mister Loca Guy. Ludzie mają problem z rozmawianiem z tym lokalem. Nie wiem, czy możemy gadać do niego.
E. O mój Boże. O, wszystko wybuchło.
No.
Um, um, hello. Um, a nie, bo to nie teraz. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, nieważne.
Kurna. E, Pamiętasz, musi tak mruczyć, nie?
E, czekaj, jeszcze musimy coś zrobić, żeby było śmiesznego. To będzie G-Man na pewno.
<laughs> G-Man. Kurwa. Czy ja muszę to zrobić?
G...
Czemu tak się pauzują? Już jest G-Man.
Musimy go tutaj mieć.
Co?
Musimy go tutaj mieć.
Nie, nie.
Kurde. O kurwa!
Nie!
Rozjebał ścianę. Dobra, chuj, niech tak będzie, kurda. <laughs> Witam, doktorze Freeman. Witam, doktorze Freeman.
No.
<laughs> Mały G-Man. This fucking... Czemu karetka jedzie?
Yes, so hello, hello internet.
Ale kurna, miałeś to tak...
O, co?
O. O, o.
Co, co miałem zrobić, Tymon?
Coś, tornado.
Coś do...
Tornado! Tornado! <laughs> Tornado!
Tymon!
Kurwa, zaś tornado!
O, a jak zatrzymać?
Nie wiem!
Tornado, Tymon!
Mam nadzieję, że nie rozjebie niczego.
Tymon! Mm. Co, co ty, Tymon, kurwa, robisz?
No, tak ma się rozglądać, jak...
Ale nie możesz iść tam, Tymon, kurwa, Tymon, kurwa.
No dobra, dobra, szybko, kurwa.
E, siemano, internet, spoko, hostage, boom, carbomba, uuu.
Coś. Ten głos śmieszny.
Funny, funny voice.
<laughs> Kurwa, stop.
Wyszło ci, Tymon, w końcu!
Jep!
Tymon.
On tu jest. On tu jest. O, bo pomysł sobie gości. Spokojnie, Salwa, nic nie będzie.
Tymon.
Idzie, Salwa.
Tymon.
On tu idzie.
Gdzie jesteś, Tymon? Tymon.
On tu idzie, Salwa. Salwa, proszę cię.
Tymon, kurwa. Tymon.
Ja pierdolę. Zostaw go chodzi.
Tymon.
Salwa, kocham cię.
Tymon. Tymon.
Ja się boję, że... Że, że nie umrę, to będzie stało, to moje życie.
Przepraszam, Starfo.
Tymon, zawsze chciałem ci powiedzieć, że chuj ci w dupę.
Starfo, uciekamy. Dobra. Uciekamy stąd, Starfo. Tu idzie, kurwa, on tu idzie. Aaaa! Aaaa! Zakocham cię! Zakocham cię! Zrobiłem mnie. <laughs> Kurwa, bez salfo! Muszę się przygotować, kurwa. <laughs> Mam się... Kurwa! Kidosie! Kidosie, kurwa! Kidosku! Kidosku! Kidosku, kurwa! Kidosku! Ja pierdolę. O kur... Poświęcę mojego golfa. Kidosie! Ja pierdolę. Pies, pies, kotek, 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 nic się dzieje. Kotek, spokojnie, nic się kurwa nie dzieje. Kocie! Kocie, spokojnie! Kocie, spokojnie, nic się nie dzieje. Kocie, nic się nie dzieje, spokojnie! Ja pierdolę. Ja pierdolę. Do skół!